Witam wszystkich, Jahoo z tej strony. Tak jak wspominałem ostatnio, dzisiaj dodali Namek Goku i zrobili z niego postać Zenkai. Co prawda my nie możemy go jeszcze zrobić, z racji tego, że mamy go dopiero na dwóch gwiazdkach. Wszystkie postaci Zenkai muszą mieć 7 gwiazdek i dopiero potem można je zrobić. Ale dali coś takiego już ostatnio z Gohanem SSJ2, że tutaj w sklepie za medale w tutaj Ultra Space Time Rush możecie wymieniać właśnie punkty na to, żeby zrobić go Zenkai. Ale mimo wszystko musicie go mieć na 7 gwiazdkach, co jest bardzo ciężkie. Ale gorąco polecam, żebyście to robili. Może w przyszłości uda wam się zdobyć go na 7 gwiazdek i wtedy będziecie mogli go zrobić z niego postać Zenkai. Według mnie on nie potrzebuje tego, bo i tak jest już bardzo dobrą postacią. Teraz pewnie będzie przegięty. No ale cóż. Dodali właśnie do niego dwa eventy. W pierwszym z nich, tutaj, za zrobienie tej pierwszej misji, którą właśnie zaczniemy, zdobywacie kluczyk, który otwiera wam misję, dzięki którym możecie dostać kolejne kryształki. Bardzo proste, tutaj pokonać przeciwników na 500 poziomie to jest pikuś. Ja wybrałem postacie, które mają bonusy mimo wszystko, żeby było jeszcze łatwiej i szybciej. Dobra, zaczynamy. Weźmiemy tutaj Krillina, bo jest fioletowy, a kogo dalej weźmiemy, to nie ma najmniejszego znaczenia. Szybko nam pójdzie, weźmiemy ten kluczyk, odblokujemy sobie tę misję. Zobaczcie, co tam jeszcze poza diamencikami, tymi kryształkami możemy dostać. Wydaje mi się, że tam są też karty. Tak jak tutaj ja mam Shenrona, to tam jest właśnie Goku. Namek Goku. No patrzcie, nawet z botami nie potrafię zrobić uniku. No ale to wystarczy przejść, tu nie można tego przegrać, więc nie ma żadnego problemu. Po prostu trochę więcej czasu nam to zajmie. Dobra. Dobra, to zrobiliśmy. Teraz odbierzemy nagrody. Naprawdę róbcie te eventy, bo to jak widzicie super, super rzeczy można dostać. I to jest właśnie fajne, co w ostatnim czasie to zrobili, że dają nagrody. Dobra, teraz idziemy tutaj do misji. Jeżeli się nie mylę, powinniśmy teraz móc otworzyć tutaj Nie? To co ja tutaj potrzebuję? O, patrzcie. Tutaj jest potrzeba 30 kluczy, jeżeli dobrze widzę. A, to widzicie. To sam się bym tutaj oszukał i was okłamał. No w takim razie musimy zrobić kilka misji, żeby otrzymać te 30 kluczy. Zobaczymy. Dobra, to nie będzie trudne. Byłem pewien, że wystarczy jeden klucz. Będziemy mogli już otrzymać nagrody. A czy nagrody, te misje i tak się naliczałem, nawet jeżeli nie macie tego otwartego, więc jeżeli to zrobicie najpierw te misje jakby wypełnicie i potem dopiero otworzycie, to i tak nagrody będziecie mogli odebrać. Dobra. Nie, no takie postacie trzeba używać jak Vegeta, który jest... Nikt go by nie używał. Ale jak boostuje tutaj, dostaje dodatkowe bonusy do walki. Patrzę na tym, wiedziałem, że ma taką animację, pozę. Nawet to przyjemnie wygląda, fajnie, ładnie. Dobra. Jej, mamy drugi klucz. Czy jeszcze 28, jeżeli się nie mylę. Jestem ciekawy, czy aż tyle jest tutaj misji, czy potem będą dawać więcej tych. Nie, na razie każdy jest pojedynczy. Weźmiemy Ginyu kontra Ginyu. Tylko nasz będzie go w wersji Goku. Weźmiemy Goku, Goku, na przykład Gohana mimo wszystko, że nie ma to różnicy najmniejszej. Mam nadzieję, że w tym filmiku będzie lepszy dźwięk, bo ostatnio miałem trochę problemy z wcześniejszym. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi za złe, ale się staram właśnie jak najlepiej tutaj, nie wiem, kombinować. Nagrywam na dwa programy, ale mimo wszystko zawsze coś jest nie tak. A mam nadzieję, że z czasem będzie to wszystko lepiej nam wychodziło, to sobie też kupię jakiś sprzęt lepszy, jakieś programy. Więc wszystko powinno być idealnie. Mam taką nadzieję. Chciałbym, żeby każdy film był idealny, no ale niestety nie mam takiej możliwości jak na razie. Też mam w planach dodawać napisy do filmików, jak są jakieś niewyraźnie albo ciszej słychać. Więc zobaczymy. Dobra, o widzicie. Walczymy kontra Ginyu, którym my przed chwilą walczyliśmy. Potem jeszcze pokażę wam tą drugą, ten drugi event jest jeszcze łatwiejszy. Tam nawet te pierwsze początkowe stage to może by wykonać osoba, która, nie wiem, dzień temu zaczęła grać. Wystarczy mieć tam pierwszy boss, to z tego co pamiętam to jest w Freeza chyba na 1000 poziomie.
Więc to jest, no każdy to może wykonać. I naprawdę nagrody tam są świetne. No czasami jeżeli komuś się nie chce, to można sobie po prostu autowalkę odpalić i powinno też bez problemów iść. Pamiętam, kiedyś to było o wiele trudniejsze. Było, każdy jeden etap miał kilka stage'y. Był chyba po 10, nie chcę skłamać, ale na pewno było o wiele ciężej i więcej tych rzeczy trzeba było się męczyć. Challenge też były cięższe. Nie wystarczyło na przykład pokonać kogoś tam, nie wiem, czerwoną postacią, tylko trzeba było zrobić ileś uników i tym podobne. Dobra, tu mam pierwszego bossa, Freezę. Na 3000 poziomie to powinien być też chwila. Żaden problem dla naszego Goku. Mimo że mam go na dwóch gwiazdkach, czyli raz mi tylko wypadła ta postać, to i tak uważam go za super. Ciężko mi sobie wyobrazić, co on będzie robił na 7 i potem jeszcze Zenkai, czy nawet wymaksowany na 14. To będzie coś strasznego. No i z racji tego, że właśnie wprowadzili tego Vegito Blue, potem zrobili te Zenkai jakieś takie jak Gohan SJ2, żeby nie kontrowały i teraz Gohan jest za mocny i dają właśnie tego. Non stop będzie tak samo się działo. Ten będzie za silny, to dadzą jakąś zieloną postać zapewne. Nie wiem, kto to mógł, może Freeza, Golden Freeza. Też jest bardzo fajną postacią i nie powiem, chciałbym, żeby go zboostowali, bo fajnie się grało nim. Naprawdę ciekawa jest postać. Widzicie, jak to szybko idzie. No, się nie muszę za bardzo skupiać na tym. Nawet nie wiem, iluż mam kluczy. A, patrzcie, teraz zmienili tutaj ten postacie do boostowania. To jest Ginyu Force i Freeza. Możemy zamienić, chociaż to tam bez tego też byśmy dali radę. Robimy tak i to chyba nie będzie, nie wiem czy jest, a jest Ginyu Force, dobra. To usuniemy, dodamy tego, na pewno jest ten, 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 ten i pewnie ten. Wiem, że jeszcze tam był Freeza, ale nie potrzeba. Mamy żółtą postać, więc Freeza nie jest nam niezbędny. Dobra. Też fajne, te Ginyu Force co dali, chyba był jeden taki event, nie wiem czy to był rok temu, który był też darmowy, gdzie mogliście ich dostać chyba tam wszystkie z tych 5 postaci poza tym czerwonym. Mogliście dostać darmowe do trzeciej gwiazdki chyba, jeżeli się nie mylę. Tam też za wykonywanie misji. Podobno w tym roku zrobili coś z kim to było? Z Krillanem, Yamchą i Tenshinem. Też był taki event. Tylko że tutaj jednak mimo wszystko dostawaliście już praktycznie pełną drużynę. A tam dostaliście tylko 3 zawodników. A mimo wszystko zawsze można sobie kogoś innego do drużyny dodać, żeby boostowali się nawzajem. Więc to nie jest żaden problem.
Ciekawe, ile zajmie nam to robienie tych misji i odblokowanie tych 30 kluczy. Teraz nawet się pogubiłem w liczeniu. Nie zwracam na to uwagi i nie wiem, ile dalej potrzebujemy. A idzie szybko, sprawnie, więc dużo czasu nam to nie zajmie, mam nadzieję. Potem mówię, przynajmniej jak starczy czas, to otworzymy ten drugi event, jeden zrobimy, przynajmniej jeden ten stage, żeby wam pokazać. Nagrody tam są rewelacyjne. Jak widzicie, dostajecie punkt, za które potem możecie sobie jakby zboostować postać Zenkai, nawet jeśli nie macie szansy jej zrobić jeszcze. Ale to naprawdę to musicie to brać, żeby potem jak wymaksujecie sobie na tą siódmą gwiazdkę jakąkolwiek postać, ona będzie miała Zenkai, to żebyście, wiecie, nie musieli potem kasy wydawać na paki. Jednak mimo wszystko te Zenkai, prawda, są tańsze niż kiedyś, ale i tak są drogie. I mówię, ja wolę sobie wyrzucić 1000 CC na paczkę, żeby mieć szansę wylosować jakąś nową postać, niż dostać jeden poziom Zenkai tam jakiejś postaci. Dobra. Vegeta. Tak trochę za bardzo kombinują, bo tak widzicie, dużo jest stage'y. Może właśnie z racji tego, żeby nowych graczy zachęcić, żeby nie było tak trudno, żeby każdy mógł to przejść. A nie od razu by dali tam 3 postaci na 5000 poziomie, które mają, nie wiem, tam 2 paski życia. Jakąś barierę i potem dodatkowe życie. Może dlatego. Może to jest nawet mądre z ich strony. Naprawdę. Gracze, którzy dłużej grają, to tym bardziej będą mieli z tym problemów. Dużo czasu to nie zabiera, więc nieźle. Tak, mam nadzieję, że w następnym filmiku sobie zagramy kolejne PvP. Nie wiem dokładnie jaką drużyną. Znaczy mam kilka w planach, ale zobaczymy, która będzie pierwsza. Mam nadzieję, że właśnie nie będzie żadnych problemów z dźwiękiem, tak jak we wcześniejszym jednym filmiku. Dobra, Piccolo. O, Piccolo to jest jedna z moich ulubionych postaci ogólnie w całym Dragon Ballu. Jest naprawdę fajnym charakterem. W ogóle lubię jego relację z Gohanem i relację Gohana z Future Trunksem. Może Future Gohana z Future Trunksem. To są moje takie trzy ulubione postaci z całego Dragon Balla. Możecie powiedzieć w komentarzach, jakie są wasze. Pewnie większość ma Vegetę, tak mi się wydaje. Z racji tego, że Majin Vegeta to jednak była też fajny moment. No myślę, że Gohana też dużo osób lubi.
Wydaje mi się, że Piccolo to jest taki jednak mniej taka postać, którą dużo osób lubi. No nie wiem. Był zły, potem dobry. W sumie co druga postać teraz Dragon Ball tak jest. Vegeta właśnie. Teraz nie wiem, czy czytacie mangę, ale pewnie Vegeta będzie z głównych postaci, że tam coś wielkiego zrobi. Przepraszam, że tak przeskakuję, ale dobra. Zacząłem mówić o mandze, którą sobie czytam. Jestem ciekawy właśnie, kiedy ten Dragon Ball Super znowu zacznę puszczać. To już trochę czasu też minęło. Jestem ciekawy, ile to nam jeszcze tych poziomów zostało. Też nie ma co, że mnie tutaj, nie wiem, 20 minut grał w takie no łatwe tutaj ten tryb. Chociaż widzicie, ten już ma 3 jakby paski życia. Więc niby ma niski poziom, ale życie trochę ma i trzeba poświęcić, żeby zdjąć mu wszystkie paski. Dobra. To jest... O, widzicie, odblokowaliśmy kolejną misję z tych pewnie zamkniętych. No, jak widzicie. Więc nie ma co się martwić, jak zdobędziemy te 30 kluczyków, to sobie otworzymy, odbierzemy nagrody i będziemy mieli dodatkowe diamenty. O, patrzcie, czyli na dzisiaj skończyliśmy. Okej. Czyli na dobrze się składa. Zobaczymy tutaj właśnie, ile jest. Ciekawe, czy będzie wyświetlone, ile mamy kluczy na ile. Czy nie ma takiej możliwości? Nie, nie ma. Ale naprawdę jest tak słabo tutaj pokazane. I to jest ciężko stwierdzić, co tam jest napisane. A jak widzicie, tutaj już byśmy mogli odebrać sobie 100 kryształków. O, friendship. A to ciekawe. A to wcześniej dalej musieliście zrobić postać na 10. poziomie przyjaźni, żeby odblokować właśnie pierwszy poziom Zenkai. Były chyba z 4 czy 5 postaci, które tak zrobili. Szkoda, że na tym przestali, bo było fajniej, ale zawsze coś. Dobra. O, czyli tutaj są fajne nagrody. Tutaj co dostaliśmy? Wow, tutaj pewnie jest dodatkowy 1000. Czy widzicie, już mamy dodatkowe 200 CC. To jest super właśnie. Dlatego powinniście wszystkie eventy robić, bo tak jak widzicie, ile tam zajęło. Naście minut. To wszystkie jak zrobimy, to pewnie wyjdzie tam z 1500 CC, to będziecie mieli na jedną pakę czy nawet więcej. Więc naprawdę warto robić. Dobra, to jeszcze wam pokażę ten tryb Space Time Rush. Tutaj pewnie będzie Freezer, jeżeli dobrze pamiętam. No, widzicie. Freeza na 1000 poziomie, który wystarczy jedną czerwoną postać wybrać. Weźmiemy... Nie wiem. Dobra, jak już mam zaznaczone, to weźmiemy tego kapitana Ginyu.
I go pewnie jedną kartą zniszczymy. Dobra. O, nawet nie musiałem używać niebieskiej, pewnie było od Strike'a tak albo Ki też umarł. Dobra. Dobra, tu zobaczcie, jakie nagrody dostajecie za pokonanie na 1000 poziomie Frizy. Dosłownie ile? 2 sekundy. Dostajecie 100 CC. Tutaj macie bileciki, jeżeli macie 10, to macie darmową pakę, możecie otworzyć. Tam jest chyba, jeżeli się nie mylę, gwarantowana postać Sparking. Więc nic tylko robić. Poczekajcie, pokażę wam jeszcze tutaj nagrody za ostatnią tą challenge. Nie, to tu jest tu. Ogólnie ile dostajecie? 100 CC. Ile bilecików? 4, 5 bilecików. Czyli pewnie łącznie za wszystkie dostaniecie tam a tu kolejne 5, czyli bardzo możliwe, że nawet nazbieracie na dwie paczki. Nie chcę skłamać, ale byłoby fajnie, jakby tak nam dali. Dobra. No tutaj, no mówię, te poziomy co prawda coraz są trudniejsze, ale to nie jest aż tak ciężkie, żeby nikt nie mógł zrobić. Więc tutaj już nie będę wam pokazywał. Może wam pokażę w następnym filmie, że mam to skończone, żeby nie było, że mówię, że jest takie proste, a tego nie zrobię. Okej. Dobra, to jeszcze teraz tutaj w nagrodę, że tak powiem, rzucimy. Z racji tego, że mamy te tam 1000 CC, to rzucimy sobie pakę na Champę i Vados, na których mi bardzo zależy. Widzicie, rzucimy za 1000 i potem będziemy mieli darmową jeszcze jedną paczkę, więc liczę na to, że nam coś wypadnie. Dobra, to lecimy. Trzymajcie kciuki. Coś nowego. O, proszę, nie będzie coś nowego. Jak jest to ściąganie, to bardzo możliwe, że coś będzie. Może nam się Broly pokaże. Jak w kosmosie jesteśmy. To by było mega. O, Spirit Bomb. Więc Broly'ego nie będzie. Ale mimo wszystko fajne. Każda nowa animacja taka inna niż te podstawowe jest super. Dobra. Nie, Goku Black. No. Jest! Mega, mega. Dobra, już mamy jedną postać, jest super. Jeszcze jakby teraz tu Champa wypadł, to by było... O kurczę. Naprawdę fajna paczka, już jestem zadowolony. O, jeszcze hit. Rewelacyjna paczka. Hita miałem chyba na dwóch gwiazdkach, czy nawet na jednej, więc... Vados, Beerus, hit. Super.
Co prawda liczę się, że w tej drugiej to mi wypadnie też coś fajnego. Lepiej Champa. Było jeszcze lepiej. No widzicie, hita miałem na jednej gwiazdce. Dobra, jest super, jest super. No właśnie nie wiem, czy on też nie boostuje właśnie tego Rival Universe, więc do Vados byłby też super. Czy chyba kolor boostuje, jak to jest na trzeciej gwiazdce. Czerwony Universe 6. Ale on ma chyba taga też z tego, tak Rival Universe. Czyli Vados pewnie by go boostowała. Dobra. To otwieramy kolejną paczkę i teraz liczymy na Champę. Champa, Champa. O! Liczę na to. Dobra, Nimbus, czyli będziemy mieć coś z tej głównej okładki jakby. Zobaczymy, czy będzie Sparking, czy Extreme. Dobra, będzie jakiś Sparking. Też bardzo fajnie. Mówię, te postacie Extreme to naprawdę bonusy dają. Fajnie są na ławkę. Niektóre oczywiście są na tyle przegięte, że <laughs> jak pamiętacie, w ostatnim pack openingu wypadł nam ten Goku. Ale nie mam co narzekać. Ło! Dobra, super jest. Kolejna nowa postać. Co prawda nie jest to Champa, ale zawsze. Mówię, te Extreme postaci są super na ławkę. Niektóre są na tyle dobre, że mogą być nawet trzonem waszej drużyny.
任せておけ。
Jeszcze coś będzie? Champa, Champa. Nie, to chyba jest ostatnia postać, no. Ale super, dwie nowe postaci. Goku, który nam ostatnio wypadł. Super, mega. Jak widzicie, wydałem 1000 CC. I mi wypadło coś ten. Naprawdę dwie fajne postaci, czy nawet trzy. To już sobie pewnie w międzyczasie rzucę tam w ciągu następnych dni. Tutaj rzucę za 700 i za 1000 i będę miał tutaj na gwarantowego Sparking postać. Nie, to nawet mogę za 700, nie będę się rzucać za 1000, super. Dobra. Bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę wam miłego dnia i do usłyszenia. Cześć.